Witam Państwa, przed nami kolejna Liga Mistrzów, która zapowiada się, że będzie w niej kilka, jak to my sobie żartujemy, polskich akcentów. Oto do bramki Arsenalu wraca Łukasz Fabiański. Powiedz, na ile, dlaczego i czy to jest dla niego ostatnia szansa, żeby przekonać do siebie Arsena Wengera, czy po prostu on te szanse wszystkie, jakie miał, już zmarnował?
Na ile nie wiadomo, wraca dlatego, że Manuel Almunia w sobotę uszkodził łokieć, przynajmniej taka jest oficjalna wersja klubu. Paradoks polega na tym, że on uszkodził łokieć, kiedy bronił rzut karny w pierwszej połowie i jeszcze w pierwszej połowie wydawało się, że po obronieniu tego rzutu karnego, że nie będzie tak bardzo krytykowany, no ale potem po jego dwóch błędach padły dwa gole i uznano go za głównego winowajcę tej porażki.
Idealna sytuacja dla Fabiańskiego.
No idealna, znaczy bardziej idealna to byłaby, gdyby po słabym meczu zdrowy Almunia został zostawiony na ławce i wtedy byłoby można mieć nadzieję, że Wenger oto daje szansę Fabiańskiemu. Jeżeli się sprawdzi, to zostanie w bramce na dłużej. Natomiast tutaj przez to, że oficjalnym powodem jest kontuzja, no to raczej wydaje się, że to jest nie, że to jest zastępstwo, tylko że to jest krótkotrwałe zastępstwo i dlatego trudno odbierać to jako szansę. Znaczy ja sobie, znaczy trochę nie potrafię sobie wyobrazić, żeby co Fabiański musiałby zrobić w meczu z Partizanem, żeby zostać w bramce na najbliższe tygodnie, tym bardziej, że o ile Wenger jeszcze w niego wierzy, broni go, powtarza, że to będzie bardzo dobry, bardzo dobry bramkarz, o tyle on tymi błędami, które zrobił wiosną i w Lidze Mistrzów, i w Premier League, no sprawił, że nie wierzą w niego ani kibice, ani dziennikarze. Tydzień temu był mecz Tottenham-Arsenal. Arsenal wygrał 4-1, a Fabiański puścił jednego gola po strzale Robiego Keane'a raz że ze spalonego, dwa, że z około
I też został obwiniony, tak?
16 metrów. I został obwiniony w angielskich gazetach, dostał najgorszą notę w angielskich gazetach. Wenger twierdził, że to nie było, że ta interwencja wcale go nie dyskwalifikuje, nie uważał jej, nie uznał tego zagrania za błąd. Z kolei Fabiański twierdził, że powinien się lepiej zachować, że miał tę piłkę na rękach i powinien wybronić ten strzał, także on jest bardziej krytyczny, ale generalnie chodzi o to, że w niego jest bardzo, bardzo mała wiara. Cały czas po każdym tego typu błędzie i dziennikarze, i kibice na blogach narzekają na to, że Wenger nie sprawił sobie latem pierwszego bramkarza, który odpowiadałby ambicjom tego klubu. Pamiętajmy, znaczy my już troszeczkę o tym zapomnieliśmy przez to, że Arsenal bardzo długo czeka na trofeum, ale ambicją Arsenalu jest zdobycie Mistrzostwa Anglii, jest No, co dużo mówić, zdobycie Ligi Mistrzów. Oni nie startują w Lidze Mistrzów po to, żeby odpaść w ćwierćfinale czy półfinale, tylko po to, żeby w końcu ją wygrać. A z całą pewnością można powiedzieć, że w tej chwili nie ma bramkarza w Arsenalu, który tym ambicjom by odpowiadał.